Hej, hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. To są zakupy oczywiście ubraniowe. To są moje, mam nadzieję, perełki, które udało mi się upolować na wyprzedażach. Na wyprzedażach głównie Zara. Jedną mam spódniczkę tutaj z firmy Deserve. I mam również sweterek, który udało mi się wyszperać w tych nadmorskich, jak widzieliście we wcześniejszym moim vlogu, buszowaniach w tych właśnie nadmorskich takich sklepikach, budkach. Tak jak mówiłam, czasem można znaleźć jakąś fajną perełkę. Może nie jest to jakaś super perełka, ale jest to ciuch, który wpadł mi w oko, który mi się podobał, który ma bardzo fajny skład. Także zapraszam do haulu zakupowego. Zacznijmy sobie może najpierw od mojego zamówienia z Zary. Mam je tutaj wszystkie rzeczy poukładane, tylko tyle co wyciągnęłam je z paczki, przełożyłam je sobie tutaj na stół, poukładałam. Także jeszcze nic nie mierzyłam, nic dokładnie tak za bardzo nie oglądałam, więc po prostu oglądam te rzeczy po raz pierwszy razem z Wami. I słuchajcie, zamówiłam taką białą koszulę właśnie z Zary, przepraszam, z Zary. I to jest taka koszula, która ma, słuchajcie, tutaj taki asymetryczne wykończenie. O, tak to wygląda. I także ta koszula, myślę, będzie się fajnie nadawała do leginsów albo do takich fajnych, obcisłych rurek, jeansów, czegoś takiego. To jest długi rękaw, znaczy nie długi rękaw, tylko to jest taki rękaw 3/4. I on jest wykończony w ten sposób. Także taka koszula, słuchajcie, wydaje mi się, że zawsze do wykorzystania. Można sobie ubrać taką koszulę do baletek, do szpilek, do tenisówek, do adidasów. To jest po prostu taki basic do każdej stylizacji i wydaje mi się, że taką prostą białą koszulę zawsze warto mieć w swojej szafie. Ja mam dwie takie koszule już w swojej szafie, ale one są takie typowe, proste, taka bardziej koszula typu jakbym ukradła koszulę swojemu mężowi. Ta już jest taka właśnie bardziej kobieca i właśnie spodobało mi się to wykończenie takie asymetryczne na końcu tej koszuli. Także tak wygląda przód tutaj. I tak właśnie mamy wykończenie też z tyłu. Także ona jest taka lekko rozkloszowana, także myślę, że tutaj przy biuście będzie bardziej dopasowana i tutaj już będzie potem luźniejsza i właśnie tak asymetrycznie, oryginalnie wykończona. Także mam nadzieję, że będzie pasowała na mnie. Ja oczywiście mam ją w rozmiarze M. I słuchajcie, ona była za 49,90. Niestety nie mam tutaj metki z ceną początkową oryginalną, jaka była przed wyprzedażą. No ale 50 zł za taką fajną koszulę myślę, że Warto. Zamówiłam też, słuchajcie, taką sukienkę. Już jak wyciągałam to właśnie z paczki, tak podejrzałam. Myślę, że to nie będzie trafiony ciuch ani na moją sylwetkę, ani przy moim wzroście, bo niestety Zara ma to do siebie, że większość spódniczek, sukienek w wersji krótkiej, oni na to nie nazywają, to oczywiście wersja mini i jeżeli chodzi o osoby, które właśnie są mojego wzrostu, czyli powyżej 1,76 m, wydaje mi się, że czasami mini może być tuniką i można się no niestety zaskoczyć. Chociaż słuchajcie, zawsze patrzę, ile modelka na stronie internetowej ma wzrostu, która jakby demonstruje dane ubranie. No i przeważnie te dziewczyny tam mają właśnie od 1,76 m, nawet do 1,80 m wzrostu. No i potem przychodzi sukienka i okazuje się tak naprawdę, że no ona nawet nie zakrywa pupy, słuchajcie, także no można się zdziwić. I już Wam pokazuję, myślę, taki mało trafiony ciuch i to chyba raczej będzie do oddania, ale tak jak mówię, jeszcze nic nie mierzyłam, nic dokładnie nie oglądałam. To był taki pierwszy look. To jest taka sukienka, słuchajcie, która na górze ma taki proszkowany materiał czarny. Jest ona obcisła, natomiast dalsza część to jest, słuchajcie, taka spódniczka jakby z takich falbanek. I ten materiał, on już jest takim materiałem bardzo takim sztywnym, takim jakby szeleszczącym nawet trochę. I powiem Wam, no nie wiem, trochę to tak średnio wygląda, ale czasem też tak jest, że przynajmniej ja tak mam, że idę na zakupy, coś sobie oglądam właśnie, te wieszaki przeglądam jeden za drugim i czasem jest tak, że coś, co wpadnie nam w oko na wieszaku, na nas w ogóle nie wygląda, a coś, co takie się wydaje, no okej, przymierzę i nagle po prostu to jest strzał w dziesiątkę. Bardzo często tak jest. Dlatego nawet jeżeli z kimś jestem na zakupach, z przyjaciółką, czasem też z mamą chodzimy na takie ciuchowe zakupy, wyprzedaże, to nawet jeżeli coś mi podsuną, co nie do końca mi się podoba, to zawsze przymierzam, bo tak jak mówię, nieraz już mi się zdarzyło tak, że to chyba nie do końca, ale no dobra, przymierzę i nagle mówię, wow, super, w ogóle bym nie pomyślała, że będzie to tak fajnie wyglądało na mojej sylwetce i że to będzie tak fajnie wyglądało. Także no nie wiem, przymierzę tą sukienkę, później zobaczę, jak to wygląda, ale to, tak jak mówię, jest taką jedyną rzeczą, która już przy rozpakowywaniu paczki chyba nie. Dobra, kochani, i teraz taka perełka, na którą się bardzo długo czaiłam. Mi ona wpadła już w oko właściwie jak wyszła ta kolekcja i ona w ogóle jeszcze nie była w promocji. I jest to koszula. Niestety też nie mam tutaj na metce oryginalnej ceny, ale tak jak wydaje mi się i tak pamiętam, bo tak jak mówię, czaiłam się na nią, ale ta cena była troszeczkę zbyt wygórowana, to ta cena chyba była około 139 zł za tą koszulę. I trochę było to za dużo, dlatego sobie pomyślałam, poczekam, aż będą wyprzedaże. I udało mi się, słuchajcie, trafić tą koszulę.
Patrzcie to. Ja w ogóle uwielbiam takie koszule w romantycznym stylu, z jakimiś takimi falbankami, koronkami, oczywiście bez przesady, ale jakieś na przykład takie angielskie hafty. No po prostu uwielbiam takie rzeczy i bardzo lubię tego typu koszule właśnie zakładać do jeansu, zakładać do tenisówek, nawet do superstarów, słuchajcie, bardzo mi się to podoba, ale jak również właśnie do baletek, do jakichś, no takich butów, że tak można powiedzieć, mniej sportowych, bardziej eleganckich. No to też jest taki właśnie ciuch, który do wszystkiego pasuje. I tak, z przodu ona właśnie na wysokości biustu, trochę się tu odsunę, słuchajcie, na wysokości biustu ona ma właśnie takie falbanki, tutaj jakby troszeczkę schodzi to nam na ramiona. No i oczywiście standardowy, teoretycznie długi rękaw, dlatego że przy moim wzroście prawie 1,80 m i gdzie ja naprawdę mam dość długie <laughs> nogi i długie ręce, zawsze mam, słuchajcie, problem z rękawem. Z nogawkami już mniej, już tak jakby coraz więcej jest jednak spodni na wysokie osoby, jak również no, dzięki temu, że weszła moda na takie lekko przykrótkie dżinsy, więc jak widać nam tą kostkę, zwłaszcza właśnie przy takich leginsach czy joggersach, to spoko wygląda, więc jakby ten problem odchodzi. Natomiast znaleźć coś z długim rękawem, słuchajcie, u mnie to jest jakiś dramat. O tyle, o ile tak samo koszula czy jakaś bluzka, zawsze można sobie podciągnąć ten rękawek, czy koszulę zawinąć, to o tyle na przykład w kurtkach zimowych, w płaszczach, słuchajcie, no to już tego nie zrobię, nie podwinę sobie tego rękawa i naprawdę znaleźć płaszcz taki elegancki bardziej z długim rękawem, słuchajcie, to graniczy z cudem po prostu. Także jak idę na tego typu zakupy, to już potem nie jest taka droga kompromisów. Nie do końca może to jest ten płaszcz, czy to jest ta kurtka, którą chciałabym kupić. I nawet bardziej mi się podoba, no ale tu jeżeli rękaw jest ok, no to słuchajcie, ja po prostu nie mam wyboru i biorę takie rzeczy z długim rękawem, co się bardzo rzadko zdarza. No więc tak, więc taki pseudo, mówię, długi rękaw, wykończona jest taką stójką, czyli tutaj jakby nie mamy typowego kołnierzyka i jest to taka stójka. Cała ta koszula wykonana jest z tak zwanej tkaniny plumetti, tak to się chyba nazywa na stronie Zary. I ja mam kilka bluzek i kilka koszul, nawet sukienkę mam właśnie z tego materiału. Bardzo mi się to dobrze nosi. Fajny jest ten materiał, jeśli chodzi właśnie o upały, o letni okres, on jest bardzo przewiewny, oddychający, także mimo tego, że koszula jest właśnie gdzieś z dłuższym rękawem, czy sukienka, to materiał jest bardzo fajnie, taki po prostu przewiewny. Więc taki mamy przód tej koszuli, ona jest taka, myślę, no nie jest właśnie z tych mega krótkich rzeczy, z tyłu tych falbanek już oczywiście nie ma, także plecy są, słuchajcie, gładkie.
I ja oczywiście też mam ją w rozmiarze M i ta koszula kosztowała 69,90, także też prawie no, połowa ceny oryginalnej, także z tego bardzo się cieszę, z tej koszuli, bardzo ona mi się podoba. I lecimy dalej, słuchajcie. Kolejną rzeczą też właśnie z Zary jest kolejna koszula w takim właśnie romantycznym, moim ulubionym stylu. I to jest, słuchajcie, taka oto koszula. Patrzcie, w takim pięknym, fiołkowym, fioletowym, takim, nie wiem jak ten kolor określić, no takim pastelowym, fioletowym kolorze. Również jest z tej samej tkaniny jak ta biała koszula. I teraz tak, też wykończona jest taką fajną stójką. Ta stójka tutaj wykończona jest już jakby taką delikatną koronką, w takie kółeczka jakby. No i ona jakby w takim, tutaj ma po prostu wszytą taką falbanę, również wykończona, patrzcie, tutaj też jest to wykończone taką jakby falbanką. I ta falbanka nam się tutaj tak schodzi jakby na piersiach i ona idzie aż tutaj przez plecy. Również długi rękaw, no wydaje się długi, tak jak mówię, no z tym to różnie bywa. Fajne, bo też nie jest z tych takich krótszych rzeczy, bo czasem, słuchajcie, też jest tak, że ja, no w związku, tak jak mówię, z moim wzrostem jestem zmuszona wziąć rozmiar większy z jakichś tam firm odzieżowych i tak naprawdę te rozmiary wszystkie, słuchajcie, rosną wszerz, a nie rosną wzdłuż i potem się okazuje, mimo tego, że ja na przykład wezmę większy rozmiar, licząc się z tym, że ta koszula czy tam jakaś bluzka będzie jakby nie do końca może dopasowana, ale z nadzieją, że ona będzie troszkę dłuższa. Niestety, czasem po prostu tak jest, że to tylko rośnie właśnie wszerz, w ogóle nie są brane wymiary też pod kątem wzrostu, tylko niestety pod kątem <laughs> szerokości osoby, która nosić będzie to ubranie. Także tak jak mówię, są one takie dłuższe i to tak samo, słuchajcie, do jeansów, można sobie to na jeansy narzucić, można sobie to do jeansów fajnie ubrać do jakiegoś jasnego paska, takie widziałam takie fajne paski, nie pamiętam gdzie, więc można sobie to poszukać na internecie. Pasek, który wygląda, jakby był tak jakby trawy morskiej, czegoś takiego. I sobie tak właśnie myślę, taka koszula, wpuścić ją sobie fajnie w dżinsy z takim nawet wyższym stanem, do tego taki pasek i jakieś takie fajne właśnie naturalnym kolorze sandałki czy baletki, coś w tym stylu, czy jakieś espadryle na przykład, o. No, powiem Wam, że to może fajnie wyglądać, a taki fajny, prosty outfit. I ja tą koszulę, słuchajcie, też mam w rozmiarze M.
O nie, przepraszam, to mam w rozmiarze L koszulę i ona również kosztowała 69,90. Też niestety nie mam ceny początkowej, więc nie mam pojęcia, ile ta koszula kosztowała wcześniej, dlatego że ona wcześniej w oko mi nie wpadła i ja dopiero ją, że tak powiem, wyczaiłam na stronie, kiedy buszowałam już po wyprzedażach online. Także taka koszula, jestem z niej też bardzo zadowolona. Już tak na oko widzę, że właściwie wszystkie te rzeczy będą na mnie dobre. Dobra, kochani, lecąc dalej, mam tutaj właśnie tą spódnicę, którą też sobie upolowałam, słuchajcie, to już nie online, to już jest taki mój mały zakup wakacyjny. Jak byliśmy na wycieczce w Kołobrzegu, które też możecie obejrzeć we wcześniejszym filmiku, we wcześniejszym vlogu. Byliśmy właśnie w Kołobrzegu na wycieczce w trakcie naszego urlopu. No i oczywiście właśnie jak to nad morzem, są te wyprzedaże wakacyjne, różne takie stoiska, nie stoiska, nie tylko z takimi firmami, że tak powiem, no name, ale właśnie też dużo mamy takich straganów właśnie, nie wiem, 4F, Divers, z House'a, jeśli w ogóle kupujecie w tego typu firmach ubrania. Ja House, Cropp, tego typu sklepy nie do końca, chociaż tak jak mówię, czasem można trafić coś fajnego i tak właśnie trafiłam te jeansowe shorty, które też Wam pokazywałam w haulu zakupowym i bardzo fajne, słuchajcie, spodnie, bardzo tanie były i czasem warto też zajrzeć do takich sklepów może mniej kobiecych, bardziej młodzieżowych i też można coś fajnego znaleźć. I myśmy tam właśnie weszli sobie z Michałem na galerię, taka mini galeria tam była w Kołobrzegu w okolicach tej promenady. I przeszliśmy się przez tamte sklepy i był, słuchajcie, bardzo duży taki Divers. Dawno w ogóle nie wchodziłam do Diversa i dawno jakby trochę szczerze mówiąc zapomniałam nawet o tym sklepie. No ale mówię, dobra, wejdziemy, myślę, że tak bardziej pod kątem właśnie jakichś tam męskich zakupów. Michał chciał jakieś tam t-shirty, jeszcze chciał jakieś sobie takie krótkie dresowe spodenki właśnie na wakacje dokupić. No więc poszłam na ten dział damski i już na manekinie wpadła mi w oko, słuchajcie, już Wam pokazuję, spódnica w takim pięknym kolorze khaki, takiej militarnej zieleni. To jest taka dłuższa spódnica, ona mi sięga do połowy łydki, więc taka naprawdę dłuższa. Ona jest z takiego jeansu, ale z takiego fajnego, miękkiego jeansu, ale takiego trzymającego, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Bo jest taki fajny, sztywny, zbity, ale też nie jest jakimś grubym jeansem. I on ma taką bardzo fajną, znaczy ona, ta spódnica, ma taką fajną kokardę, którą się wiąże w pasie. Ta spódnica tak naprawdę ma taki wysoki stan i to mi się bardzo właśnie spodobało. Akurat jak chodziliśmy po właśnie tych sklepach, to miałam koszulkę taką obcisłą na ramionczkach i właśnie do tego Przymierzyłam tą spódnicę i miałam, słuchajcie, superstary. No i po prostu gotowa stylizacja. Ja mówię, no nie no, zarąbista ta spódnica, biorę ją. Bo wiecie, taka dłuższa spódnica i mi się przyda do pracy, tak na co dzień, jak nie muszę na jakieś spotkanie biznesowe jechać i bardziej taki, że tak powiem, mniej oficjalny i bardziej taki sportowy look, więc tak na co dzień, gdzieś na spacer, no wiecie, taką spódnicę też można ubrać do wszystkiego, możecie ubrać ją do sandałków, do właśnie jakichś tenisówek, konwersów, do superstarów, no tak jak wam mówię, no ja akurat miałam wtedy koszulkę na ramionczkach czarną, miałam superstary, do tego przymierzyłam tą spódnicę i mówię, nie, no po prostu biorę. I ona jest zapinana na guziki przez całą długość tej spódnicy. I te guziczki to są takie właśnie guziki, takie ja wiem, w takim jakby drewnianym stylu. One są oczywiście plastikowe. No bardzo, bardzo mi się podoba ta spódnica. Tutaj taki mały znaczek Divers. Tak wygląda tył. Żadnych kieszeni, prosta, gładka, po prostu spódnica. Rozmiar spódnicy to rozmiar L. I też oczywiście, słuchajcie, ja w większości sklepów, w większości sklepach, sklepów ubraniowych <laughs> mam, słuchajcie, taki problem, że L-ka jest taka, że no jest dobra, nie jest za duża, no ale już jest taka luźna, przydałby się rozmiar mniejszy. Mierzę L-kę, mierzę M-kę, przepraszam, i ta M-ka już jest taka, bo wiecie, są dżinsy, są spodnie, są ubrania, mówimy tu raczej bardziej o dolnej części ubrania, gdzie nawet jak kupimy coś fajnego, mocno obcisłego, to po prostu tam się to rozbije. 2-3 razy się coś ubierze i to się rozbija. Natomiast są czasem takie rzeczy, jest zawsze tak kucnę w przymierzalni, zwłaszcza jak przymierzam sobie właśnie coś jeansowego, jakieś spodnie, czy to już w takim momencie, nie wiem, 2 razy kucnę i czy to mi się w jakiś sposób rozbije ten materiał. Ale czasem tak jest, że nie i potem noszę to i nagle się okazuje po dwóch, trzech ubraniach, że coś zaczyna być za duże. No i zawsze taki mam trochę problem i dylemat, czy brać coś mniejszego, czy brać coś lepiej większego. No przy tej spódnicy postawiłam na troszeczkę większy rozmiar, czyli tak mówię, zawsze bym poszukiwała coś czegoś między M a L. No a mówię, w rzadko których sklepach są jakby te L-ki mniejsze albo po prostu taka większa M-ka, i wtedy to jest idealne. Więc tu wzięłam rozmiar L, może tyle na temat rozmiarów. Rozmiary były oczywiście do XL, więc to nie jest jakby największy rozmiar, jest to rozmiar L, kolor khaki, nawet tu jest napisane na metce. I słuchajcie, to nie był jakiś mega wyprzedażowy łup, w sensie, że wyprzedaż na minus ileś tam procent, bo ona oryginalnie kosztowała 139 zł i ja ją kupiłam za 100, chyba za 100 zł, bo ona na metce to ma wyprzedażową cenę 109,99, ale wtedy jeszcze było minus chyba 15 albo minus 20% od ceny z pomarańczową metką.
Także no, taka spódnica i ona jeszcze tu ma w ogóle, słuchajcie, takie fajne kieszenie po bokach, także no super. Jak tylko uda mi się ją ubrać, to Wam na pewno pokażę. W ogóle tak się, słuchajcie, zastanawiałam, czy nagrać tylko taki haul, co kupiłam i pokazać Wam, jakie rzeczy sobie zamówiłam, czy zrobić Wam mierzymy. No ale stwierdziłam, że może na tą chwilę jeszcze zrobimy taki film, co udało mi się upolować. A przy następnych takich zakupach myślę, że zrobimy sobie już mierzymy. Dobra, kochani, i ostatnia rzecz, którą, słuchajcie, nabyłam podczas urlopu, podczas wakacji, czyli tak jak Wam mówiłam, to już jest zakup firmy, no, butikowej. Nie wiem, to jest w ogóle jakaś francuska nazwa, jest to raczej polska firma, myślę. Nie wiem jaka to jest, słuchajcie, firma. Nie ma tutaj informacji, gdzie jest made by, made in. Nie mam takiej informacji. To jest, słuchajcie, sweterek. Taki kardigan, bez guziczków. W taki deseń panterki. Ten deseń wiecie, że był, jest i będzie modny. Wiadomo, ta panterka też występuje w różnych kolorach, są jakieś neony, jest tradycyjny kolor, czyli taki brązowo-beżowo-czarny, bo był też taki sweter, nie wiem, czy właśnie też oglądaliście jeden z vlogów naszych wakacyjnych. Tam taki szybki film był właśnie z tych naszych shoppingowych tripów po tych wszystkich budach, że tak można nazwać, po tych butikach. I ja mierzyłam w ogóle taki beżowy, taką bardziej typowe kolory panterki, no i jakoś tak nie mogłam się zdecydować, czego w ogóle brać, czego nie brać. On ma też fajny skład, ma w składzie wełnę, słuchajcie, także to też nie jest jakiś tam bawełna i nic więcej, także fajny ma skład, jest taki bardzo fajny, przyjemny i nie jest mocno gryzący, właściwie w ogóle nie jest gryzący. I nie wzięłam go od razu, ten beżowy odwiesiłam, słuchajcie, no ale ja to tak mam, że dobra, to nie biorę. No i potem wracam do domu i myślę, kurczę, mogłam sobie wziąć ten sweter, a już go na drugi dzień nie będzie, albo coś tam, więc na drugi dzień zaraz po śniadaniu mówię do mojego męża, dobra, idziemy po ten sweterek. No i pierwszego dnia nie widziałam, że też jest szary, a był też szary, no i tak mierzyłam, raz jeden, raz drugi, nie mogłam się zdecydować, ale w końcu stwierdziłam, że jednak szary chyba lepiej mi pasuje do buzi, do mojej urody. Nie, co myślicie? Chyba szary, nie? I słuchajcie, on kosztował 159 zł, więc nie był jakimś najtańszym zakupem. No ale były też droższe, że tak można powiedzieć, rzeczy w tych wszystkich butikach. Okej, słuchajcie, on jest taki dłuższy, ma tu z przodu takie fajne, ja może wstanę, żeby wam to bardziej pokazać tutaj. O, on jest taka właśnie panterka, on jest taki dłuższy, także jak ja bym go ubrała, słuchajcie.
O, widzicie, i on jest nawet taki za te shorty moje, więc spokojnie można sobie ubrać je właśnie gdzieś tam, okej, już jesteśmy, do leginsów, czy właśnie no, do shortów. No ma taką długość, że zakryje nam spokojnie pupę, więc myślę, że to głównie właśnie ciuch typu leginsy, które prześwitują i trzeba tą pupę jednak zasłonić. Słuchajcie, i to jest taka rzecz znowu do wszystkiego. To jest sweter, który ja mogę sobie narzucić na białą koszulę, ubrać do tego, nie wiem, jakieś obcisłe joggersy, no coś ogólnie w takim bardziej eleganckim looku, jakieś szpilki, baleriny, no nieważne, coś bardziej eleganckiego. Ale możemy to właśnie ubrać, narzucić na taki zwykły biały t-shirt, do krótkich shortów, do adidasów, do jeansów, do konwersów, do tenisówek, do adidasów, do wszystkiego. I to jest po prostu taka znowu kolejna rzecz, którą można ubrać do wszystkiego, słuchajcie. Mam nadzieję, że moje zakupy Wam się podobały. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, będę wiedziała, że takie filmy Wam się podobają. I tak jak mówię, następnym razem myślę, nagramy sobie jakieś mierzymy przy kolejnych zakupach. Także ja bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i że mogłam Wam się pochwalić, co udało mi się na tych wyprzedażach zakupić. Tak jak mówię, jedyną rzeczą, którą chyba oddam, to będzie ta sukienka, chociaż tak jak mówię, muszę ją jeszcze przymierzyć i zobaczyć, jak ona będzie na mnie leżała, ale już tak na oko z doświadczenia to chyba raczej nie będzie to. Natomiast wszystko inne, oczywiście spódnicę no mierzyłam, bo tak jak mówię, stacjonarnie ją kupowałam, sweter tak samo, ale myślę, że tak reszta też będzie pasowała, z czego się bardzo cieszę, bo tak jak mówię, polowałam na niektóre z tych rzeczy. Więc słuchajcie, no dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj byliście ze mną w tym filmiku. Zapraszam na kolejny i trzymajcie się, kochani. Buziaczki, pa!